Cześć, witajcie kolejny raz w tym tygodniu na kanale tabletowo kropka p l na YouTubie. Dziś mam dla Was unboxing bardzo ciekawego smartfona. Pokusiłabym się nawet o stwierdzenie, że jednego z najciekawszych z dwa tysiące piętnastego roku. Dlaczego dwa tysiące piętnastego, a nie szesnastego? Odpowiedź jest prosta. Urządzenie to zadebiutowało bowiem na rynku pod koniec właśnie zeszłego roku. Co prawda nie w Polsce, a na świecie. U nas w kraju pojawiło się dopiero kilka dni temu. O jakim sprzęcie mowa? No już wiecie, bo jest napisane u góry. Ale zacznijmy od początku. Zanim przejdę do L G V dziesięć, kilka słów wstępu. dwa tysiące piętnasty rok był przepełniony ciekawymi premierami smartfonów. Dodano bardzo szybkie ładowanie, dodano skanery odcisków palców i technologię trzy D Touch, znaną również jako Force Touch w urządzeniach Huawei'a. Takimi najciekawszymi trzema urządzeniami według mnie w dwa tysiące piętnastym roku były Samsung Galaxy Note pięć lub Galaxy S sześć Edge Plus, wymiennie, bo nie były oba dostępne w Polsce, tylko ten drugi. Note'a piątego niestety w Polsce, w oficjalnej dystrybucji oczywiście, nie znajdziemy zresztą do dzisiaj. Drugim smartfonem, drugim, bo mówiłam o dwóch Samsungach, żeby nie było, że nie umiem liczyć. Drugim smartfonem jest oczywiście iPhone sześć S lub sześć S Plus, w, w zależności od tego, jakie przekątne ekranu lubicie, ze względu właśnie na trzy D Touch. Tym trzecim smartfonem jest dla mnie właśnie L G V dziesięć. I tutaj wielkie podziękowania dla kolegów z X komu za to, że podesłali to pudełko z zawartością do testów dla tabletowo kropka p l. Dzięki, chłopaki. Pudełko jest całkiem minimalistyczne. Na froncie mamy przede wszystkim nazwę produktu oraz jego producenta. Reszta tak naprawdę nas nie interesuje, zbyt wiele ciekawych, ciekawych rzeczy tu nie ma. Najciekawsze rzeczy są oczywiście w środku. Pudełko składa się z dwóch przegród. Z lewej strony powinniśmy mieć akcesoria, tak się przynajmniej domyślam po, e, ikonach umieszczonych po tej właśnie stronie. No i faktycznie mam rację. Mamy tutaj ładowarkę mo-, modułową składającą się z dwóch części. Oczywiście jest to, e, ładowarka do szybkiego ładowania. Mamy kabel U S B służący przede wszystkim właśnie do ładowania, ale również do transmisji danych pomiędzy, e, telefonem a komputerem. Mamy też słuchawki. Słuchawki wyglądają następująco. Bardzo fajnie wyglądają. E, zestaw słuchawkowy powinien być naprawdę ciekawy. No i mamy zapasowy zestaw gumek. A po prawej stronie mamy to, co interesuje nas bardziej, czyli sam smartfon. Natomiast pod nim jeszcze znalazła się dokumentacja wszelkiego typu. Sprawdźmy, co tu mamy. Albo nie sprawdzimy, bo się nie dostanę do tego, mimo tego, że mam dość długie paznokcie, a może jednak udało się.
No i tu tak naprawdę nic ciekawego nie ma, mamy gwarancję i mamy szybki taki startowy samouczek, jak tutaj trzeba postępować, żeby skonfigurować telefon. Jeśli chodzi o zawartość pudełka, to wszystko. No i mamy sam smartfon. E, najbardziej charakterystyczne plecki w ostatnim czasie, prawdopodobnie. Plecki są bardzo ciekawe w dotyku, są przede wszystkim gumowane, dzięki czemu powinny być odporne. A propos odporności trzeba wspomnieć, że smartfon ten spełnia militarną normę odporności, więc jeżeli nim będziecie, będziecie rzucać, to prawdopodobnie powinien to przetrwać. Ja raczej tego testować nie będę mogła, ale to się jeszcze zobaczy. A jeśli chodzi o krawędzie, lewa i prawa są puste, bo wszelkiego rodzaju przyciski umieszczone zostały z tyłu. Tak naprawdę z tyłu mamy centrum zarządzania światem, bo poza obiektywem aparatu z podwójną diodą doświetlającą oraz laserowym autofokusem mamy przyciski do regulacji głośności, a to takie tutaj okrągłe, ten przycisk okrągły to jest skaner linii papilarnych. Na dole mamy natomiast trzy i pół milimetrowy jack audio, port micro U S B i malutki głośniczek. U góry dioda podczerwieni, jeden mikrofon, drugi mikrofon jest po przeciwległej stronie. Na froncie poza wyświetlaczem o przekątnej pięć i siedem dziesiątych cala i dodatkowym wyświetlaczem, który jest tutaj naprawdę ciekawym bajerem i nie jest tylko gadżetem, bo naprawdę się przydaje, mamy podwójny aparat przedni, głośnik do rozmów telefonicznych i zestaw czujników. Pod ekranem nic nie ma, poza samym logo producenta, natomiast wszelkiego rodzaju przyciski zostały umieszczone na dolnej tutaj belce. Konfiguracja telefonu była szybka i w sumie dokładnie taka jak w każdym innym smartfonie z Androidem. Telefon działa pod kontrolą. A i tu mamy samouczek oczywiście, w jaki sposób korzystać z tego dodatkowego wyświetlacza. Oczywiście to wszystko Wam opowiem w pełnej recenzji, więc w tym momencie nie będę tego robiła, bo nie ma to najmniejszego sensu. Natomiast warto wspomnieć, że telefon pracuje pod kontrolą Androida oczywiście, bo jak żeby inaczej, w wersji pięć jeden jeden Lollipop, aczkolwiek powinien dostać wkrótce aktualizację do sześć zero. Oczywiście nakładka L G jest jedną z wielu dostępnych na smartfonach z Androidem i wymaga przyzwyczajenia. Ma też swoich kilka rozwiązań dodatkowych, które również pokażę Wam, pokażę Wam w pełnej recenzji. Wiemy już, jak wygląda L G V dziesięć. Wiemy też, co otrzymujemy w pudełku z tym smartfonem. Mnie natomiast bardzo, ale to bardzo ciekawi, co ten sprzęt sobą reprezentuje podczas codziennego użytkowania. To oczywiście mam zamiar sprawdzić w ciągu najbliższych tygodni. Jeśli natomiast macie jakiekolwiek pytania odnośnie tego właśnie smartfonu, dajcie znać w komentarzach pod tym filmem. Tymczasem ja, mm, zabieram się do jego testów I zamierzam chwilę odpocząć, mamy, bo mamy dziś sobotę. I Wam też to polecam. Dajcie łapkę w górę, subujcie kanał Tabletowo, bo na pewno dużo materiałów w najbliższym czasie się tutaj pojawi. No i co? Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się. Katarzyna Hura, tabletowo kropka p l. Siemka.